Na pewno nie chcesz przegapić kolejnego odcinka misji specjalnej. Pamiętaj o subskrypcji.
Misja specjalna w R M F F M.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku załoga misji Apollo piętnaście zostawiła na Księżycu małą aluminiową figurkę astronauty. Ta ośmiocentymetrowa rzeźba miała upamiętniać i oddać hołd wszystkim poległym astronautom. Obok figurki umieszczono też tabliczkę z nazwiskami tych ludzi. Było ich w sumie czternastu, ośmiu z U S A i sześciu z Z S R R. Ale jak się później okazało, ta liczba nie była kompletna. Nie umieszczono na niej choćby Walentina Bondarienko, który zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku na skutek tragicznego wypadku podczas testów przygotowujących go do lotu w kosmos. I nie pominięto go przez złośliwość. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku nie wiedziano jeszcze nic o jego losie. Ze względów propagandowych Związek Radziecki utrzymywał informacje o jego śmierci w tajemnicy przez ponad dwadzieścia lat. O losie Walentina powiedziano publicznie dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli długo po misji Apollo piętnaście. Ale natychmiast pojawiły się pytania, czy takich astronautów mogło być więcej? I czy Związek Radziecki mógł na dużą skalę utajniać nieudane misje kosmiczne, a astronautów, którzy w nich zginęli, skazywać na wieczne zapomnienie? Już od lat sześćdziesiątych krążyły ponure plotki o radzieckim programie kosmicznym, a jednych z najbardziej sensacyjnych dowodów w postaci nagrań dostarczyła dwójka włoskich braci o nazwisku Judica Cordiglia. Starszy z braci nazywał się Achille, młodszy Giovanni Battista. Obaj od najmłodszych lat interesowali się radiem. Pod koniec lat pięćdziesiątych zbudowali w Turynie amatorską stację radiową. Zlokalizowana była ona na terenie posiadłości Torre Bert i taką nazwę nadali swojej placówce. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy ich stacja zaczęła działać, rozpoczął się na dobre wyścig kosmiczny między U S A a Z S R R. Były to czasy zimnej wojny, a podbój kosmosu był jedną z płaszczyzn, na której mocarstwa rywalizowały ze sobą. Pierwszy sukces odniósł Związek Radziecki, gdy czwartego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku wysłano w kosmos pierwszą sondę o nazwie Sputnik jeden. Jego sygnał zarejestrowało kilkanaście stacji na całym świecie. Gdy Achille i Giovanni Battista usłyszeli o tym, postanowili sami spróbować przechwycić sygnał z radzieckiej sondy. I wtedy zanotowali swój pierwszy sukces. Ich amatorska stacja zdołała złapać sygnał Sputnika. Bracia byli tak zachwyceni, że śledzenie obiektów w kosmosie miało stać się ich nową pasją. W kolejnych miesiącach braciom udało się usłyszeć sygnały przesyłane z sondy Sojuz dwa oraz z pierwszego amerykańskiego satelity Explorer. Co ważne, do tego momentu wszystkie przechwycone transmisje dotyczyły oficjalnie potwierdzonych misji i nie było w nich nic tajemniczego. Ale wkrótce miało się to zmienić. W przeciągu kilku następnych lat stacja Torre Bert odebrała serię transmisji, które zelektryzowały opinię publiczną. Pierwszym z serii tych nagrań była transmisja zarejestrowana dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku.
Tego dnia stacja radiowa w Niemczech podała, że odebrali jakiś sygnał na częstotliwości używanej przez Sowietów. Bracia uruchomili zatem swój sprzęt i rozpoczęli nasłuchiwanie. Ale to, co odebrali, zdumiało ich. Usłyszeli bowiem powtarzającą się sekwencję długich i krótkich dźwięków. Szybko rozpoznali, że jest to wiadomość przekazywana alfabetem Morsa, a brzmiała ona tak.
S O S dla całego świata.
Ten komunikat został powtórzony kilka razy. Sygnał jednak słabł i bracia obliczyli później, że tajemniczy statek zdawał się oddalać od planety. W dwa tysiące dwudziestym roku w wywiadzie Giovanni Battista powiedział:
Obiekt poruszał się bardzo szybko. Wszystko wskazywało, że nie wracał na Ziemię, ale oddalał się od niej. Wyglądało na to, że Sowieci wystrzelili w kosmos astronautę, ale statek wyleciał z planowanej orbity i zniknął w kosmosie. To była jedyna teoria, która miała dla nas sens.
Zaraz po odebraniu tego sygnału bracia uważnie śledzili wiadomości, ale Związek Radziecki nie podał żadnej informacji o nieudanej misji. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku braciom udało się przechwycić i zarejestrować kolejną, mrożącą krew w żyłach transmisję. Tym razem na nagraniu słychać było słabnące bicie serca i kogoś, kto miał trudności z oddychaniem. Achille, który studiował medycynę, pokazał nagranie swojemu profesorowi. Ten miał stwierdzić:
Tak brzmi serce umierającego człowieka.
Nasuwał się więc wniosek, że braciom udało się nagrać ostatnie chwile umierającego sowieckiego astronauty. Ale i tym razem Związek Radziecki nie podał do opinii publicznej żadnych informacji o nieudanej misji. Warto w tym miejscu zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na daty. Pierwszy oficjalny lot człowieka w kosmos odbył się dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wtedy to Jurij Gagarin, radziecki pilot, odbył na statku Wostok prawie dwugodzinny lot wokół Ziemi. Jednak wspomniane dwie transmisje przechwycone przez Torre Bert zarejestrowano w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku i w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, a zatem na kilka miesięcy przed lotem Gagarina. Ale skoro ani Amerykanie, ani Rosjanie oficjalnie nie wysłali przed Gagarinem żadnego człowieka w kosmos, to kto nadawał sygnał S O S? I czyje bicie serca zarejestrowała stacja Torre Bert? Czyżby znaczyło to, że Gagarin nie był pierwszym człowiekiem wystrzelonym w kosmos, tylko pierwszym, który wrócił na Ziemię żywy? Nie był to koniec serii tajemniczych transmisji nagranych przez włoskich braci. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, czyli miesiąc po locie Gagarina, bracia przechwycili sygnał z kolejnej misji sowieckiej. Tym razem usłyszeli jednak kobiecy głos. Była ona wzburzona i wzywała pomocy. Informowała też o jakimś problemie związanym z jej statkiem.
Widzę płomienie i robi się coraz goręcej. Czy się rozbije?
Po chwili kosmonautka milknie. Bracia uznali, że był to kolejny przypadek, gdy misja nie poszła zgodnie z planem i astronautka spłonęła podczas wejścia w atmosferę Ziemi. I po raz kolejny Związek Radziecki milczał.
Ta nagrana rozmowa oznaczałaby też, że to nie Walentina Tierieszkowa była pierwszą kobietą w kosmosie. Jej misja miała miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, czyli dwa lata po nagraniu ostatnich chwil nieznanej astronautki. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku braciom udało się nagrać jeszcze kilka transmisji z lotów kosmicznych, które zakończyły się tragedią. Podczas jednej z tych misji na pokładzie miało być dwóch mężczyzn i jedna kobieta. Braciom udało się usłyszeć następujące zdania.
Warunki się pogarszają. Dlaczego nie odpowiadacie? Zwalniamy. Świat nigdy się o nas nie dowie.
Bracia pokazywali swoje nagrania rodzinie i ci byli z jednej strony dumni, ale też trochę przerażeni. Bali się, że Sowieci mogą się o tym dowiedzieć i że wynikną z tego nieprzyjemności. Bo jak wspomniał dużo później Giovanni, wszyscy w okolicy wiedzieli, czym się zajmują. A bracia rozmawiali z dziennikarzami i dzielili się swoimi odkryciami. I możliwe, że obawy rodziców nie były bezzasadne. Giovanni wspomniał, że pewnego razu przyszedł do nich mężczyzna. Twierdził, że jest dziennikarzem przysłanym przez Związek Radziecki.
Panowie, bardzo chciałbym zobaczyć wasz sprzęt. Wzbudziliście podziw wielu ludzi w Moskwie.
Bracia uznali, że to podejrzane i nie wpuścili dziennikarza. Po piętnastu minutach ktoś znów zapukał do drzwi. Był to inny mężczyzna, który przedstawił się jako członek agencji kontrwywiadowczej. Pokazał braciom zdjęcie rzekomego rosyjskiego dziennikarza, który odwiedził ich przed chwilą. I powiedział:
Ten człowiek jest z K G B. Śledzimy go i nie powinniście z nim rozmawiać.
Choć bracia przez kolejne kilka lat wciąż obsługiwali swoją stację radiową, nie udało im się już wyłapać żadnej sensacyjnej transmisji. Ale i tak te kilka nagrań całkowicie burzyło oficjalną historię podboju kosmosu. I miały dowodzić, że Związek Radziecki oficjalnie informował tylko o udanych misjach, a tuszował te zakończone tragedią. A radzieccy astronauci, którzy zginęli podczas tych pechowych lotów, zostali przez władze sowieckie skazani na wieczne zapomnienie. W tym miejscu pojawia się jednak pewien istotny problem. Czy sensacyjne nagrania z Torre Bert można w ogóle uznać za wiarygodne? Na pewno sytuacja, gdzie Związek Radziecki ukrywa przed opinią publiczną niewygodne fakty, jest prawdopodobna. Tak stało się przecież w przypadku astronauty Walentina Bondarienko. Jak już wspominaliśmy na początku odcinka, zginął on podczas testów przed lotem w kosmos, ale informacje o jego śmierci trzymano w tajemnicy przez ponad dwadzieścia lat. Podobnie było też z katastrofą w elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Władze sowieckie przez długi czas o niczym nie informowały. Dopiero gdy radioaktywną chmurę wykryły placówki w Szwecji, prawdy nie dało się już ukrywać. Poza tym w pierwszych latach wyścigu kosmicznego Związek Radziecki nie informował o misjach z wyprzedzeniem. Robiono to dopiero wtedy, gdy zakończyła się ona sukcesem. To i atmosfera tajemnicy wytworzona przez Związek Radziecki wokół programu kosmicznego dodatkowo wzmacniały podejrzenia, że nie wszystko zostało powiedziane.
Ale sam fakt, że coś jest możliwe, nie jest jeszcze dowodem, że nagrania z Torre Bert są prawdziwe. Co więcej, w przeciągu lat pojawiło się wiele głosów sceptycznych, które wskazywały liczne problemy uniemożliwiające uznanie nagrań za prawdziwe. Po pierwsze, dlaczego tylko jedna stacja zarejestrowała te tajemnicze sygnały? Dlaczego zachodnie wojskowe i rządowe stacje radiowe, posiadające przecież dużo lepszy sprzęt, nie wychwyciły żadnej z tych tajnych misji? Zwłaszcza że nie miały problemów z odebraniem sygnałów z innych, oficjalnych sowieckich misji kosmicznych. Ale to nie wszystko. Zwrócono też uwagę na dość nietypowy sposób wypowiadania się astronautów na nagraniach. Choć mówili po rosyjsku, to popełniali drobne błędy gramatyczne, a ich akcent brzmiał dziwnie nierosyjsko. Poza tym nie przestrzegali oni żadnych oficjalnych protokołów w trakcie komunikacji z Ziemią. Nie używali też poprawnej terminologii, co biorąc pod uwagę fakt, że byli to świetnie wyszkoleni piloci, wydaje się mało prawdopodobne. Wielu też uznało, że akcenty rzekomych kosmonautów brzmią dziwnie, jakby nie byli Rosjanami. Ale jednym z największych zastrzeżeń jest brak jakichkolwiek oficjalnych sowieckich dokumentów, które mówiłyby o nieudanych lotach. Bo trzeba pamiętać, że po upadku Z S R R wiele tajnych akt zostało ujawnionych. I fakt, że do dzisiaj nie pojawił się nawet jeden ślad, stawia autentyczność włoskich nagrań pod ogromnym znakiem zapytania. Czy oznacza to, że bracia dokonali niezwykłego fałszerstwa? Jest to bez wątpienia możliwe. Na pewno obaj doskonale znali się na technice i mieli umiejętności i wiedzę, jak to zrobić. Poza tym ich siostra uczyła się rosyjskiego, więc mogli dzięki niej napisać dialogi w tym języku. A to z kolei tłumaczyłoby nietypowy akcent i niektóre drobne błędy gramatyczne w wypowiedziach rzekomych astronautów. Po co mieliby to jednak robić? Prosta odpowiedź brzmi: dla wzbudzenia sensacji. Inna możliwość jest taka, że bracia na początku rzeczywiście wychwycili coś niezwykłego, ale sfałszowali kolejne nagrania, aby podtrzymać zainteresowanie mediów. Sven Gran, członek Królewskiego Instytutu Technicznego w Sztokholmie i pracownik szwedzkiego programu kosmicznego, wielokrotnie pisał o fenomenie nagrań z Torre Bert. Twierdzi on, że w pewnym sensie presja ze strony prasy mogła popchnąć braci do spreparowania tajemniczych transmisji z kosmosu. Na swoim blogu przytacza też wypowiedź Giovanniego Abrate, jednego z autorów strony internetowej dotyczącej braci Judica Cordiglia.
Komuś, kto nie był w tamtym czasie w Turynie, może być trudno zrozumieć, jak wielką popularnością cieszyła się ta stacja radiowa. Wiele sensacyjnych nagrań zostało stworzonych w obecności mediów. Na miejscu byli najsłynniejsi włoscy dziennikarze, którzy niemalże mieszkali w Torre Bert, aby być obecni, gdy bracia przechwytywali transmisję. Wicekonsul U S A w Turynie przekazywał nawet braciom informacje o możliwych sowieckich startach rakiet.
Zatem, jak twierdzi Gran, bracia, czując ogromną presję dostarczania mediom czegoś sensacyjnego, posunęli się do stworzenia sensacyjnych nagrań pochodzących z nieznanych sowieckich misji kosmicznych. Do dziś opinie na temat wiarygodności nagrań z Torre Bert są podzielone. Dla jednych jest to dostateczny dowód na to, że Sowieci tuszowali nieudane misje kosmiczne. Inni uważają, że nagrania zostały spreparowane, aby wzbudzić sensację i zainteresować media, i że jest z nimi zbyt wiele problemów, by uznać je za autentyczne. Sami bracia jednak twardo obstawali przy swoim i nieugięcie twierdzili, że nie dokonali żadnego fałszerstwa. Zatem komu należy wierzyć? Głównym problemem tej sensacyjnej historii jest to, że gdybyśmy uznali ją za prawdziwą, musielibyśmy także zmienić niemal wszystko, co wiemy o początkach podboju kosmosu. A wprowadzenie tak kolosalnej zmiany tylko w oparciu o jeden, niekoniecznie wiarygodny dowód, byłoby ogromnym nadużyciem. Wspomniany już Sven Gran stwierdził, że nieprawdopodobne twierdzenia wymagają nieprawdopodobnych dowodów. I nagrania z Torre Bert są idealnym przykładem prawdziwości tego zdania. Zatem, dopóki nie wypłyną inne dowody, które wsparłyby twierdzenia włoskich braci, trudno nie mieć wątpliwości co do autentyczności nagrań z Torre Bert.
Misja specjalna w R M F F M. Na tropie największych tajemnic historii.